Hejka, hejka, witam Was serdecznie w nowym vlogu. Dawno nie było, ale razi słońce, trzydzieści pięć stopni, odczuwalne ponad czterdzieści. Bardzo miło. E, prawdopodobnie widzieliście przed tym filmem jeszcze dwa inne, ale nie nagrywałam przez grubo ponad miesiąc, jeśli jeszcze nie więcej, może z dwa miesiące żadnych filmów. Znaczy nagrałam, ale nie zmontowałam, jakoś tak nie miałam ochoty, więc wracam do tego. To może być dosyć, dosyć burzliwy vlog, bo nie wiem, co się będzie w nim działo. Teraz idę na spotkanie z inną modelką z Polski i idziemy do muzeum. Mam nadzieję, że się nie spóźnię, bo muszę spieszyć się do metra, ale zobaczymy, jak to będzie. Ni hao! Przywitałam się właśnie z panem, e, nie ochroniarzem, ale portierem, coś pomiędzy, powiedzmy. I co? Zobaczymy, jak będzie wyglądać. Dzień jest przegorąco, naprawdę przegorąco. Ja cofam to, co powiedziałam. Odczucie czterdzieści trzy stopnie. Jest super. Pewna to ja nie jestem, ale to jest chyba to tutaj. Nie wiem, ale patrzcie jaka... O, mam zielone. To, ale patrzcie, jak tu jest ładnie. Uwielbiam drapacze chmur i wielkie miasta. Także to jest dzielnica dla mnie i jest mi bardzo przykro, że ja tutaj nie mieszkam. A tu mamy Canton Tower. Jednak to jest w tamtą stronę, więc zmierzamy tam. Tutaj mamy Guangzhou Opera House. Bardzo interesujący budynek, nie powiem, że nie. Podoba mi się tutaj. A ja idę jeszcze w tamtą stronę i, w stronę i to jest to tutaj śmieszne takie kwadratowe coś. Prawie jestem, jestem spóźniona, czuję się głupio, ale uciekło mi przy okazji metro.
I jeszcze jeden look na... A, chciałam <laughs> powiedzieć, na Canton Tower. I, i tyle. I idziemy tam. No i patrzcie, jak pięknie. Kocham wieżowce, a właściwie drapacze chmur. Czy to jest synonim? Sprawdzałam to jakiś czas temu, nie mam pojęcia. A na wstępie mówiłam, że vlog może być dosyć chaotyczny, bo ja nie wiem, czy ja nie będę wracać do Polski w ogóle. Jeżeli dostanę przedłużenie mojej wizy, za które płacę kupę kasy, to nie. Ale jeżeli tak, to w tym tygodniu będę wracać. Nie cieszę się, nie cieszę się. A to ja i wieżowce. Ale prześwietlone, więc to tak nie działa. Także mam nadzieję, że moja wiza będzie i że zostanę tu dłużej, bo mam dostać wizę biznesową na rok w ogóle. Czy zostanę tutaj rok? Nie sądzę, ale jeżeli mam dostać tą wizę, a jest ona droga i ciężko ją dostać, to w sumie czemu nie? A tam, nie wiem czy widzicie, jest fejkowy Empire State Building, ponieważ kanton był budowany na wzór Nowego, wzór Nowego Jorku, ponieważ było to pierwsze duże międzynarodowe miasto w Chinach. Tutaj także fejkowy park, Central Park. To mi akurat powiedział Dawid, także dziękuję za informację. Mam nadzieję, że tego nie oglądasz, bo miałeś tego nie oglądać, ale e, tak było. I jest tutaj bardzo dużo budynków skopiowanych, dosłownie kopiuj wklej z Nowego Jorku, ewentualnie mniejsze bądź biedniejsze ich wersje. Pan z ochrony tutaj za mną. Pozdrawiam. O, i o Jezu, ale wam pokażę Canton Tower, ale jeszcze tak. No piękna, no piękna wieża. Także ten... Już tutaj to prawie jestem. I ostatni raz, ostatni, przysięgam. Ja się po prostu cieszę jak dziecko, bo kocham ogromne miasta. Kocham, kocham, kocham. No jest za ładnie tutaj. To tak, jesteśmy teraz z Różą na lunchu. Dzień dobry.
Hejka.
Ja mam pizzę margaritę. Nie chciałam ryzykować, ale chciałam taką połowę mniejszą, a tu jest jakaś ryba. Co to była za ryba?
Makrela.
Makrela.
Grillowana.
Także tak. A do muzeum nas nie wpuścili. Taki update. <laughs> Trzeba zabukować wcześniej, ale są pełni na cały tydzień, więc może w przyszłym tygodniu.
Teraz jestem w taksówce. Kawkę już wypiłam, został mi sam lód, ale to jest Coconut Cloud, czyli kawa na mleku kokosowym, latte z jakąś niebieską posypką, wanilią, nie wiem już sama, ale jest przepyszna, moja ulubiona. I jadę do agencji, ale się odbija śmiesznie światło. Muszę podpisać jakieś dokumenty wizowe i później prawdopodobnie, znaczy nie wiem, bo jutro mam pracę i nie wiem na którą godzinę. Jak będę miała szczegóły, bo agencja jeszcze nie ma szczegółów od klienta, to będę wiedzieć, czy na pewno, ale jedziemy w góry ze znajomym i będę mogła poprowadzić auto, więc nie mogę się doczekać i bardzo chcę to zrobić, więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że będzie bardzo spoko. Wysiadłam właśnie z taksówki, lód mi się prawie roztopił. Pokażę Wam może budynek, w którym jest moja agencja i może troszeczkę Was zabiorę do agencji, ale nie wiem, nie chcę naruszać ich prywatności. Zobaczymy i proszę trzymać kciuki za moją wizę. A moja agencja znajduje się w tym oto budynku. On nie jest tak super wysoki, bo to już jest w innej e, dzielnicy i nie wchodzi się tutaj, znaczy tędy też można, ale wtedy przez parking podziemny, tylko tam, słomką wam pokażę, e, od boku się tak naprawdę wchodzi. Mam nadzieję, że nie będą mi kazali zakładać maski, bo tak naprawdę w windzie i tak bym już, już ją bym ściągnęła. Jest tak gorąco, że plącze mi się język, przepraszam. Ale że zamknęli mi wejście? Ja serio nie mogę tego zrobić. Nakrzyczą na mnie, a wolę nie, nie iść do więzienia w Chinach, więc muszę iść tak. Czy to jest mądre, czy to jest głupie, to sobie sami możemy odpowiedzieć, że nazbyt mądre to nie jest, ale tak to już jest. I uwaga, teraz chwila prawdy, czy będą mi kazali założyć maskę, czy nie. Może pan nic nie powie. Miejmy nadzieję. Nie. Oh, sorry, I don't speak uh, mask. I have. Chciał coś, ale oczywiście winda. A, coś do mnie mówił, nie założyłam maski. I lecimy na dwudzieste piętro. To ja i mój dzisiejszy outfit. Czekajcie, pokażę wam. Jakiś zwykły czarny t-shirt z Zary, spodnie z H M u, ale słuchajcie, wróciłam do swoich standardowych wymiarów, bo to są spodnie, które były na mnie za małe w Chinach, ale o moich wymiarach to jest inna historia. I tak, jesteśmy na dwudziestym piętrze. Idzie się tutaj. Moja piękna, cudowna agencja i muszę zadzwonić. O, jest otwarte. Hi!
A tu są moje trzy kompozytki. To jest na fashion, bielizna moja ulubiona i bardziej beauty. Ta jest najpiękniejsza moim skromnym zdaniem. O, brudne lustro. Nieładnie w tej agencji, brudne lustro. Nie no, tak poważnie to dokumenty wizowe podpisane, dużo dokumentów i teraz dodali mi casting last minute, więc lecimy na casting z moją bookerką. Yoga, ubrania do jogi. Tak to jest, nigdy nie wiesz, co cię czeka w tej pracy. Dokumenty podpisane, wszystko ogarnięte, castingu jednak nie ma, bo klient poszedł nam na rękę i przełożył go na czwartek. Teraz będę wracać do mieszkania, wziąć mój, moje prawo jazdy. Chciałam już powiedzieć po angielsku, bo się odzwyczaiłam od mówienia po polsku. I później jedziemy w góry, będę prowadzić w końcu. Tęsknię za prowadzeniem auta, bardzo nawet. I co? Zobaczymy, jak to będzie. W piątek prawdopodobnie idę z moją bookerką do Visa Office. E, jeszcze nie będę miała tej swojej wizy, tylko inną wizę w oczekiwaniu na tą mm, docelową. Ale na dziewięćdziesiąt procent dostanę, więc proszę trzymać kciuki. A to jest typowy korek w Chinach. Już nie widać, bo nie zdążyłam e, telefonu wyciągnąć na czas, ale było wysoko, że tak to nazwę. Było wysoko. Już prawie jestem w mieszkaniu. Biorę swoje rzeczy, swoje... Chciałam znowu powiedzieć driver's license. Jak się to mówi po polsku? Prawo jazdy. I lecimy. Lecimy w góry. Ale jeszcze, to jeszcze nie jest ten moment, kiedy w góry będę iść, żeby chodzić po górach. Ale myślę, że w przyszłym tygodniu, jeżeli dostanę wizę, to tak, a jeżeli nie dostanę wizy, to nie dopuszczam do siebie takiej myśli. Ale ładne światełko, musiałam wykorzystać. A będzie ładniej? O, pięknie. Idę do auta, idę się spotkać pod Canton Tower z przyjacielem i później a, lecimy w góry. No to jadę sobie górami, górami w górach w Chinach autem. Pierwszy raz na automatycznej skrzyni biegów. To jest dla mnie nowość i od razu jestem wrzucona na głęboką wodę i kieruję w górach. Jest bardzo, bardzo kręta droga, jest bardzo śmiesznie. Polecam, bawię się przednio, więc dziękuję serdecznie. Moje prowadzenie póki co się skończyło. Przywiozłam nas do takiej restauracji bardzo ładnej, tutaj nad jakimś jeziorkiem w górach. A jakieś chińskie tutaj specjały. Patrzcie, jak tutaj jest elegancko i milutko.
No patrzcie, jak tutaj jest przyjemnie. Pokazałabym wam więcej, ale sama nic nie widzę. A idziemy teraz do restauracji zobaczyć, co jest do jedzonka. I mam zamówioną kokosową latę bez cukru. I tutaj księżyc. Jest pełnia, ale no nie widać tego w tej jakości. Nie wiem, ile tu widać, ale jest nice. Jakby... Dlaczego kawa jest z kaczką? I ja wzięłam oczywiście coconut latte bez yy, cukru, ale tego to ja nie rozumiem. O kurde. Było coś takiego jeszcze. Ale no... Tak to wygląda. Jakieś y, przysmaczki chińskie, owoce w chyba miodzie, takiej typowej chińskiej uliczce. Nice. To są takie jakby małe jabłka, ale nie do końca. Truskawka i coś tam. To jest jakby w miodzie, ale taka... Ciężko to określić, ale bardziej jakby skorupa z miodu. Nice. Wracam do domu właśnie. Jest północ trzydzieści cztery. Bardzo, bardzo fajnie. O dziewiątej dwadzieścia muszę wstać do pracy, znaczy muszę być już gotowa do pracy, ale to nie wiem, umyć się, zjeść śniadanie. Znaczy najpierw wyjść z łóżka oczywiście, umyć się, zjeść śniadanie i tyle. Więc wstanę pewnie około ósmej. Powinnam się wyrobić. A i zrobić poranną maczę, bo ostatnio kupiłam spieniacz do mleka i robię perfekcyjną maczę. To ja... I co? I tyle. Będę kończyć dzisiejszego krótkiego, nie wiadomo o czym vloga. Dziękuję serdecznie za oglądanie, życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia w następnym filmie i pamiętajcie, żeby mi powiedzieć, czy mam montować i wrzucić zaległego vloga i jakiś film z moim randomowym makijażem na castingi. Także dziękuję bardzo. Miłego wieczorku, dnia, cokolwiek. Bawcie się dobrze. Pa, pa! Jeszcze tylko na koniec dodam, że zrobiłam herbatkę przepiękną, zieloną herbatkę z imbirem, kokosem, jagodami goi i nasionami chia. Idealna herbatka na dobranoc. Jest to piękne, jestem z siebie dumna. Teraz mogę kończyć. Dziękuję pięknie.